Witajcie w rozmowach o literaturze. Dzisiejsza dyskusja skupi się na jednej z najbardziej chyba intrygujących i niejednoznacznych postaci w polskiej literaturze, Telimenie z Pana Tadeusza Adama Mickiewicza.
Ach, Telimena, tak, postać, która od pokoleń budzi skrajne emocje i interpretacje. Zastanowimy się dzisiaj nad tym kluczowym pytaniem, które jakoś tak, wiesz, wyłania się z lektury poematu. Czy Telimena to przede wszystkim kobieta dojrzała, doświadczona, świadoma reguł gry społecznej i poruszająca się w nich z pewną gracją? Czy może jednak jej działania definiuje głównie próżność, kokieteria i, no powiedzmy, skłonność do manipulowania otoczeniem dla własnych, często egoistycznych celów? Cała nasza rozmowa oczywiście oprze się na materiale źródłowym, czyli tekście Pana Tadeusza.
Ja postaram się przedstawić argumenty przemawiające za tym, że Telimena jest postacią, znacznie bardziej złożoną, niż sugerowałaby ta etykietka kokietki. Uważam, że jej zachowanie często wynika z dojrzałego pragmatyzmu, próby odnalezienia się w świecie, zdominowanym przez mężczyzn i zapewnienia sobie oraz Zosi jakiejś stabilizacji, wykorzystując przy tym swoje obycie i doświadczenie życiowe.
Mhm. Ja natomiast będę bronić tezy, że mimo tych pozorów światowości i powiedzmy opiekuńczości, to właśnie próżność, chęć bycia w centrum uwagi i skłonność do manipulacji są kluczowymi motywami działań Telimeny. Postaram się wykazać, że jej zachowania często nie licują z przypisywaną jej dojrzałością, a jej gra pozorów jest wszechobecna.
Dobrze, pozwól więc, że zacznę od przedstawienia mojego punktu widzenia. Sam narrator określa Telimenę jako niewiastą już w latach dojrzałą. To ważne. Od razu ustawia ją w pozycji osoby z pewnym bagażem życiowym, prawda? I opowieści o Petersburgu, które snuje chociażby w Księdze drugiej, nawet jeśli uznamy je za nieco ubarwione, świadczą o znajomości wielkiego świata, etykiety, mody. W realiach Soplikowa, gdzie przecież nawet rozmowy o najnowszych trendach mody paryskiej są na porządku dziennym, pamiętasz tę dyskusję sędziego i podkomorzego w Księdze pierwszej? Takie obycie stanowiło realny kapitał towarzyski. To nie jest tylko powierzchność, to jest umiejętność adaptacji, inteligencja społeczna. Nie można też ignorować jej roli jako opiekunki Zosi. Zauważmy jej rozmowę z sędzią w Księdze trzeciej na temat przyszłości dziewczyny, jej małżeństwa z Tadeuszem. Planuje jej wejście w towarzystwo, przygotowuje ją w Księdze piątej. Czy to nie są działania świadczące o, odpowiedzialność, o trosce? Nawet jej ewidentna dbałość o wygląd, stroje, zachowanie Którą można krytykować jako próżność, da się interpretować jako pragmatyczną konieczność. No pomyśl, kobieta w jej wieku, bez własnego majątku, musiała wykorzystywać wszelkie dostępne środki, by zapewnić sobie pozycję i, no, bezpieczeństwo. Pamiętajmy też o jej emocjonalności, scena płaczu i złości przy mrowisku w Księdze Piątej, czy zemdlenia podczas kłótni w zamku w tej samej księdze. Zamiast widzieć w tym tylko histerię, można dostrzec autentyczne emocje kobiety postawionej pod ogromną presją, przeżywającej zawód miłosny i upokorzenie. Kontekst społeczny, te ograniczone możliwości działania dla kobiety w jej sytuacji jest tu moim zdaniem kluczowy.
Rozumiem ten punkt widzenia, ale pozwól, że przedstawię inną perspektywę. Skupmy się na konkretnych działaniach Telimeny, które moim zdaniem, podważają ten obraz dojrzałej i odpowiedzialnej kobiety. Zacznijmy od jej relacji z mężczyznami. Jak pogodzić wizerunek doświadczonej damy z tym jednoczesnym dość nachalnym flirtowaniem z dwoma znacznie młodszymi mężczyznami, Tadeuszem i hrabią? Sceny przy stole w Księdze drugiej, gdzie wyraźnie faworyzuje Tadeusza, myląc go zresztą początkowo z hrabią. Czy ta słynna scena w świątyni Dumania w Księdze trzeciej, gdzie tak zręcznie gra na emocjach hrabiego, prawiąc mu komplementy i przyjmując teatralne pozy. Czy to jest zachowanie, które przystoi osobie dojrzałej? A zwłaszcza opiekunce Zosi, której przyszłość rzekomo tak bardzo leży jej na sercu. A co z jej próżnością? Przecież ona jest wręcz ostentacyjna. Ta nadmierna dbałość o strój, opisana tak szczegółowo w Księdze Piątej podczas przygotowań do uczty w zamku, fascynacja modą, ale przede wszystkim ta scena przy stole, również w Księdze Piątej, kiedy Tadeusz przypadkowo odkrywa jej makijaż. Pamiętasz? Przebług, naróżowana. Ta demaskacja jest symboliczna. Odkrywa nie tylko róż na policzkach, ale i zmarszczki, braki w uzębieniu. To jest obraz kobiety desperacko walczącej z upływem czasu, budującej fasadę młodości i atrakcyjności. To nie jest pragmatyzm, to jest po prostu fałsz. Jej działania często noszą znamiona manipulacji. Ten tajemniczy bilecik wręczony Tadeuszowi w tłumie gości w Księdze trzeciej, czy to nie jest wyrachowana gra na jego uczuciach? Próby oczarowania hrabiego w grodzie, nawet jej słynne petersburskie opowieści, jak ta anegdota o piesku Bulończyku od księcia Sukina, którą przytacza w Księdze drugiej, wydają się służyć przede wszystkim autopromocji, budowaniu wizerunku osoby wpływowej i bywałej. Co do emocjonalności i jej gwałtowne reakcje, jak ten wybuch złości na Tadeusza po odkryciu jego zainteresowania Zosią, zakończony rzuceniem w niego wachlarzem w Księdze Piątej, czy właśnie wspomniana scena przy mrowisku.
Dla mnie są dowodem raczej niedojrzałości, braku panowania nad sobą i teatralności niż jakiejś głębokiej wrażliwości.
Warto jednak zauważyć, że oceniając jej, jak to mówisz, światowość i opowieści, musimy brać pod uwagę konwencję epoki. Twierdzisz, że to powierzchowność i poza. No dobrze, ale w towarzystwie szlacheckim, nawet na prowincji jak Soplicowie, umiejętność prowadzenia lekkiej, błyskotliwej konwersacji, znajomość anegdot z wielkiego świata, to była ceniona umiejętność. Jej opowieści z Petersburga, nawet jeśli podkoloryzowane, jak ta o piesku, no, wpisują się w tę konwencję salonowej gawędy. To były narzędzia społeczne, które Telimena jako osoba zależna musiała wykorzystywać, żeby zyskać uwagę, szacunek, a może i protekcję. Czy to koniecznie musi być odbierane jako fałsz? Może to raczej świadectwo inteligencji i umiejętności odnalezienia się w towarzystwie, próba nadania sobie znaczenia w świecie, który nie oferował jej wielu innych dróg. Pamiętajmy też, że to ona jako pierwsza zauważa artystyczną duszę hrabiego, potrafi z nim rozmawiać o sztuce, czego inni, zdaje się, nie dostrzegają.
Czy aby na pewno inteligencji? Bo ta anegdota o piesku od księcia Sukina brzmi jednak bardziej jak próba takiego sztucznego podniesienia własnego prestiżu przez powoływanie się na jakieś arystokratyczne koneksje. Czy to jest prawdziwe obycie, czy tylko takie, wiesz, zręczne żonglowanie nazwiskami i modnymi rekwizytami? Wydaje mi się, że jej światowość koncentruje się głównie na tych zewnętrznych atrybutach, strojach, konwenansach, petersburskich daczach, jak wspomina w Księdze Drugiej. Brakuje w tym jakiejś głębszej refleksji, autentycznego doświadczenia, które przekładałoby się na, mądrość życiową. To jest raczej fasada, starannie budowana maska, za którą kryje się kobieta niepewna swojej pozycji, desperacko walcząca o uwagę. A jej rozmowy z Tadeuszem w Księdze Drugiej, gdzie poucza go, jak należy żyć na wsi, żeby życie uprzyjemnić i wieś rozweselić, wydają się bardziej próbą zaimponowania młodzieńcowi i oczarowania go swoją rzekomą mądrością, niż autentycznym przekazaniem życiowych prawd. To jest moim zdaniem element jej strategii uwodzenia, a nie przejaw dojrzałości.
Mhm. No dobrze, przejdźmy zatem do kwestii jej motywacji, którą określasz jako manipulację i egoizm. Ja jednak dostrzegam w jej działaniach również elementy troski, szczególnie w kontekście Zosi. Wspomniana już rozmowa z sędzią w Księdze Trzeciej, gdzie dyskutują o przyszłości Zosi i potencjalnym małżeństwie z Tadeuszem. No, świadczy o tym, że myśli o losie podopiecznej. Pamiętajmy o jej sytuacji. Kobieta materialnie zależna od sędziego, a więc nie w pełni autonomiczna.
Poszukiwanie stabilizacji, czy to poprzez potencjalny związek z hrabią, czy z Tadeuszem, mogło być postrzegane jako strategia zapewnienia przyszłości nie tylko sobie, ale i Zosi, która przecież również była na jej utrzymaniu, prawda? Jej rady dla Tadeusza przy stole w Księdze Drugiej, choć może zgoda niezbyt głębokie, można interpretować jako próbę wprowadzenia go w arkana życia towarzyskiego, taki swego rodzaju mentoring. Nawet ta scena z bilecikiem, która wydaje się najbardziej obciążająca, czy nie mogła wynikać z autentycznego, choć może chwilowego i niefortunnego zauroczenia młodym Tadeuszem, a nie tylko z chłodnej kalkulacji. Emocje bywają złożone, a Telimena jawi się jednak jako osoba uczuciowa.
Wiesz co, trudno mi przyjąć ten argument, ponieważ jej działania wydają się, no, wewnętrznie sprzeczne, jeśli przyjmiemy tę motywację troski o Zosię. Jak można troszczyć się o przyszłość Zosi i jednocześnie próbować uwieść Tadeusza, który jest jej potencjalnym narzeczonym? To się, no, wzajemnie wyklucza. Scena w świątyni Dumania w Księdze Trzeciej jest tu kluczowa. Telimena ewidentnie kokietuje hrabiego, roztaczając przed nim wizję romantycznej samotni, niedługo po tym, jak rozmawiała z sędzią o przyszłości Zosi i Tadeusza. To pokazuje jej dwulicowość i grę na dwa fronty. A przekazanie bileciku Tadeuszowi w obecności innych gości w taki konspiracyjny sposób to jest podręcznikowy przykład manipulacji. Wykorzystuje jego młodzieńczą naiwność i niedoświadczenie i grając jego uczuciami. Wydaje mi się, że Telimena traktuje obu młodzieńców, Tadeusza i hrabiego, jako takie potencjalne inwestycje, próbując zapewnić sobie jak najlepszą pozycję, niezależnie od kosztów emocjonalnych dla innych. W tej grze Zosia wydaje się być raczej przeszkodą lub co najwyżej pionkiem, a nie obiektem szczerej troski. A jej rady dla Tadeusza w kontekście jej późniejszych działań brzmią one jak element gry uwodzicielskiej, próba zbudowania intymności i zaufania, a nie bezinteresowna mentorska pomoc.
Dotykamy tu sedna sprawy oceny jej dojrzałości w konfrontacji z tymi zarzutami o kokieterię i próżność. Podkreślasz incydent z makijażem jako dowód fałszu i desperackiej walki z czasem. Ja bym jednak spojrzała na to szerzej. W realiach XIX wieku dbałość o wygląd, nawet z użyciem kosmetyków, była dla kobiety z towarzystwa, zwłaszcza niezamężnej i w pewnym wieku, niemalże społecznym obowiązkiem. To była część gry pozorów, w której musiała uczestniczyć, żeby utrzymać swoją pozycję i atrakcyjność w świecie, gdzie status kobiety w dużej mierze zależał od opinii mężczyzn i możliwości zamążpójścia. Odkrycie makijażu jest oczywiście upokarzające, ale czy świadczy tylko o próżności? Może też o tej presji, żeby sprostać nierealistycznym oczekiwaniom?
Co do jej reakcji emocjonalnych, jak ten płacz i złość przy mrowisku w Księdze Piątej, owszem, są gwałtowne, ale to nie mogą być autentycznym wyrazem bólu, frustracji, poczucia odrzucenia przez Tadeusza, spotęgowanym przez fizyczny dyskomfort i atak mrówek? Człowiek pod wpływem silnych emocji i stresu nie zawsze zachowuje się racjonalnie i powściągliwie. Odrzucenie przez młodszego mężczyznę na rzecz młodszej rywalki musiało być dla niej po prostu ciosem.
No tak, ale skala tej reakcji przy mrowisku, opisana przez Mickiewicza z pewną dozą ironii, to tupanie nogami, grożenie pięściami niebu ma w sobie coś z teatralności, z przesady. Podobnie scena zemdlenia podczas kłótni w zamku w Księdze Piątej, choć napięcie było ogromne, sposób, w jaki mdleje na podkomorzego upadła ramiona, wydaje się jednak wyrachowany, obliczony na efekt, na zwrócenie na siebie uwagi i być może wzbudzenie litości lub przerwanie niekorzystnej dla niej wymiany zdań. Incydent z makijażem w tej samej księdze jest druzgocący nie tylko dlatego, że odkrywa kosmetyki, ale dlatego, że ujawnia prawdę o jej wieku, zmarszczki, brak zębów. To jest symboliczne zdarcie maski, obnażenie fałszu, który leży u podstaw jej wizerunku. To nie jest tylko dostosowanie do społecznych wymogów, to jest fundamentalne oszustwo dotyczące jej tożsamości. A jej flirt z młodzieńcami, niezależnie od motywacji, jest po prostu niestosowne dla kobiety w jej wieku i roli opiekunki Zosi. To przekracza granice towarzyskiej gry i wkracza w sferę kokieterii, która w jej przypadku wydaje się desperacka i, no, nie liczuje z powagą wieku. A ta zmienność nastrojów, gwałtowne przejście od czułości do furii, jak w scenie konfrontacji z Tadeuszem po odkryciu jego uczuć do Zosi, czy to naprawdę są cechy dojrzałej, zrównoważonej kobiety, czy raczej dowód emocjonalnej niestabilności i skłonności do dramatyzowania? Można jednak
Argumentować, że ta niestabilność emocjonalna, te gwałtowne reakcje są właśnie dowodem na to, że Telimena nie jest tylko chłodną manipulantką, że pod tą maską światowej damy kryje się kobieta pełna namiętności, wrażliwa na zranienia, targana sprzecznymi uczuciami. Jej sytuacja jest obiektywnie trudna, zależna finansowo, starzejąca się, samotna, odpowiedzialna za młodą dziewczynę. Presja znalezienia męża, zapewnienia sobie przyszłości była ogromna. Może jej działania, nawet te najbardziej kontrowersyjne, jak ten flirt z dwoma mężczyznami naraz, były desperacką próbą złapania jakiejkolwiek szansy na stabilizację. Co do jej roli w fabule utworu, uważam, że jest ona postacią o wymiarze tragicznym, a przynajmniej tragikomicznym. Reprezentuje typ kobiety swoich czasów, inteligentnej, świadomej mechanizmów społecznych, ale ograniczonej przez konwenanse, zależność materialną i ten kult młodości. Jej walka o przetrwanie i godność, nawet jeśli prowadzona metodami moralnie wątpliwymi, budzi jednak pewne współczucie.
Niewątpliwie wpływa na losy głównych bohaterów, komplikuje relacje Tadeusza i Zosi, staje się rywalką dla hrabiego, jej intrygi napędzają część akcji. Jej ostateczne zaręczyny z rejentem w Księdze 12, choć często interpretowane jako komiczne i potwierdzające jej powierzchowność, no bo wybiera bezpieczeństwo materialne, można też odczytać jako gorzki kompromis. Rezygnację z romantycznych marzeń na rzecz pragmatycznej stabilizacji, co dodaje jej postaci rysu takiego tragizmu niespełnienia.
Ja jednak widzę w niej przede wszystkim postać komiczną, momentami wręcz groteskową, zwłaszcza w tych scenach demaskujących jej próżność i afektację, jak ta wspomniana scena z makijażem czy przy mrowisku. Mickiewicz zdaje się celowo wykorzystywać Telimenę do wprowadzenia elementu komizmu obyczajowego, satyry na pewne typy zachowań i postaw. Jej intrygi i kokieteria, próby manipulacji są często przedstawione w sposób, który budzi raczej uśmiech niż współczucie. Jej wpływ na akcję jest niezaprzeczalny, inicjuje konflikty, jak choćby ten spór Tadeusza z hrabią o jej względy, który o mało nie kończy się pojedynkiem, komplikuje wątek miłosny. Jednak jej główną funkcją wydaje mi się być właśnie takie satyryczne przedstawienie pewnego typu kobiecości, kobiety starzejącej się, desperacko walczącej o zachowanie pozorów młodości i atrakcyjności, zapatrzonej w siebie, próbującej manipulować otoczeniem poprzez zewnętrzne atrybuty i grę uczuć.
Zaręczyny z rejentem.
Dla mnie to logiczna konsekwencja jej życiowej postawy i potwierdzenie moich tez o jej motywacjach. Wybiera status, bezpieczeństwo materialne i pozycję społeczną, wartości, które zdawały się dla niej najważniejsze przez cały czas. Trudno mi dostrzec w tym jakąś głębię tragiczną. Widzę raczej kobietę, która do końca pozostaje wierna swojej grze pozorów, nawet jeśli finał tej gry jest dość prozaiczny i pozbawiony romantyzmu. Jej rola jest ważna, owszem, ale głównie jako narzędzie satyry społecznej i katalizator intryg.
Podsumowująco moje stanowisko, Telimena jawi mi się jako postać niezwykle złożona, której nie sposób jednoznacznie zaszufladkować. Argumenty o jej dojrzałości, doświadczeniu i pragmatyzmie wynikającym z trudnej sytuacji życiowej kobiety w tamtych czasach mają, uważam, mocne podstawy w tekście. Jej obycie, inteligencja społeczna, a nawet emocjonalność, choć czasem gwałtowna, mogą świadczyć o wewnętrznej wrażliwości i tej presji, jakiej była poddawana. Dostrzegam w niej więcej tragizmu i złożoności psychologicznej niż prostego komizmu czy wyrachowania.
Ja z kolei podtrzymuję swoje zdanie, że Telimena to przede wszystkim uosobienie próżności, kokieterii i skłonności do manipulacji. Jej zachowania, zwłaszcza ten jednoczesny flirt z młodszymi mężczyznami w kontekście opieki nad Zosią, są, trudne do obrony i wydają się niestosowne. Jej obsesyjna dbałość o pozory, ta hasadowa światowość i teatralne reakcje emocjonalne świadczą raczej o niedojrzałości i egoistycznych motywacjach niż o głębi czy tragizmie.
Jej rola w utworze jest znacząca, ale głównie jako postać demaskująca pewne społeczne pozy i wprowadzająca element komedii obyczajowej.
Niezależnie od tego, która interpretacja jest nam bliższa, musimy przyznać, że Telimena jest postacią fascynującą właśnie ze względu na swoją wielowymiarowość i niejednoznaczność. Wymyka się prostym osądom i prowokuje do nieustannej dyskusji. Jej obecność w Panu Tadeuszu wzbogaca utwór, stawiając pytania o rolę kobiety w społeczeństwie, opresję konwenansów, grę pozorów, naturę ludzkich motywacji i złożoność relacji międzyludzkich.
Zgadzam się. Rola Telimeny jest kluczowa nie tylko dla rozwoju wątków miłosnych i towarzyskich intryg, ale także dla ukazania przez Mickiewicza tej panoramy społecznej epoki z jej konwencjami, aspiracjami i ograniczeniami. Czy jest postacią tragiczną, komiczną czy satyryczną, a może wszystkim po trochu? To pozostaje kwestią otwartą. Jej znaczenie polega być może właśnie na tym, że uosabia te sprzeczności i zmusza czytelnika do refleksji nad tym, co kryje się za społecznymi maskami. Z pewnością warto wracać do lektury Pana Tadeusza, by na nowo przyjrzeć się tej postaci, odkrywając w tekście kolejne niuanse jej charakteru i funkcji w arcydzielu Mickiewicza.